Namierzyliśmy schronisko podskalne i za chwilę będziemy wchodzili do otworu, żeby dokonać pomiaru długości tego schroniska. Schronisko śródblokowe. Wszystko wisi nad głową. No dobra, przechodzimy dalej. A więc tak, schronisko podskalne, Jelenie Skały, wejście główne, czyli te pierwsze, to tutaj przed chwilą wychodziłem, 103 cm wysokości, szerokość 68 cm, wejście B, te węższe, na 37,81 cm. Długość całkowita 3,10 m. Charakterystyka schroniska rumowiskowa, bo mamy blok, który po prostu kiedyś się osunął grawitacyjnie. Mamy tutaj szereg skał, gołoborze, no i jelenie skały, które widzę, że teraz są też już pod kątem wspinaczkowym eksplorowane przez tutejszych wspinaczy. Chociaż mogliby troszkę mniejsze litery pisać, bo są tak duże litery napisane, że szpecą skały.
I wychodzimy na jedno z najładniejszych w Sudetach gołoborze. Weszłem specjalnie tyłem, żeby było bardziej jeszcze dziko. Trochę śniegu jeszcze się utrzymuje, widzę. I żeby zobaczyć w całej krasie z góry te gołoborze, a nie tak jak większość ludzi wchodzi od dołu. Proszę bardzo. Korzystając z tego, że przyszliśmy w rejon grzbietu Kamienickiego, to pokusiliśmy się również o kolejne wejście do reliktów górnictwa na tym terenie. Szukano tutaj rudy cyny, no i następnie rudy kobaltu. Z rudy kobaltu uzyskiwano pigment do wyrobu m.in. porcelany. Górnicy, którzy przybyli na te tereny na początku, pochodzili z Czech, z Jachymowa. No ale to w wypadku właśnie rudy cyny. Szukano tutaj kasyterytu, to był taki minerał. Tu mamy piękną obudowę, tak, historyczną i dlatego warto takie miejsca odwiedzać. Sztolnia oczywiście jest tylko i wyłącznie na wodę. Sztolnia odwadniająca dolna. Nie mówię nazwy, bo może być wtedy skomercjalizowana, że tak powiem.
Sztolnia, coś pięknego. Dzikie Sudety zapraszają na podziemno-eksploracyjne eventy, połączone również ze zwiedzaniem dzikich uroczysk w plenerze zewnętrznym. A teraz nastąpi ciemność.